Nie ma drugiego takiego fragmentu starożytnych pism, z których autorzy Nowego Testamentu cytowaliby równie często. Niezwykłe sprawozdanie. Sprawozdanie mówiące o cierpiącym słudze, który stanie się panem, który wiele wycierpi, który wielu uratuje. Będzie to sługa, który nie sprosta oczekiwaniom. Nie będzie atrakcyjny. Będą nim gardzić, odwracać od niego wzrok. Będzie torturowany, poraniony, pobity, wycieńczony. Gdyby był przestępcą, można by to zrozumieć, ale on nazwany jest sprawiedliwym, a jednak cierpiał za zbrodnie, za przestępstwa. Z tym, że za moje, za twoje przestępstwa. On zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a jego ranami jesteśmy uleczeni. Gdy sługa ten cierpiał, miał jednak nadzieję, miał obietnicę. Obiecano mu, że przez swoje cierpienie wielu ludzi uratuje. I uratował, i jeszcze uratuje.